Owerlok niemieckiej firmy Veritas to specjalna konstrukcja do szycia materiałów ciężkich i grubotkanych. Jest bardzo prosty w nawlekaniu. Specjalna konstrukcja ząbków idealnie prosto prowadzi materiał. Owerlok szyje sam. Zacznijmy od zwykłego płótna. Szyje bez problemu, ścieg jest wręcz idealny. Spróbujmy na innym materiale. Jest to gruby materiał tapicerski podszyty gąbką, około pięć do sześciu milimetrów. Też nie mamy żadnych problemów z szyciem tego typu materiałów. Ścieg jest wzorcowy. Spróbujmy teraz na bardzo cienkich materiałach. OWERLOK Veritas Elastica dwa ma tak zwany transport różnicowy. Dzięki niemu możemy szyć różne typy materiałów, od cienkich, grubych, aż po mocno elastyczne materiały. Przykładem takiego elastycznego materiału jest rozciągliwa podszewka. Jest to na pewno jeden z trudniejszych materiałów do szycia na owerlocku. Jak widzimy i w tym przypadku ścieg jest bardzo ładny. W łatwy sposób ustawiamy teraz owerlok na szycie ściegiem tak zwanym rolowanym. To wąziutkie obrzucenie, często używane przy szyciu sukien ślubnych, firanek czy innych cienkich materiałów. I znów nie możemy mieć żadnych zastrzeżeń do uzyskanego efektu. Na koniec szyjemy kilka warstw dżinsu. I ten materiał nie sprawia żadnych trudności dla naszego owerlocka Veritas. Ścieg jest bardzo ładny, wręcz wzorcowy. Niezależnie więc od użytego materiału, swoją pracę OWERLOK Veritas wykonuje fantastycznie.